Wznawiam obrady. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 17. porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasadach postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynku naftowym oraz ustawy – Prawo energetyczne (druki nr 3621 i 3646). Poseł Wiesław Krajewski przedstawi sprawozdanie komisji. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! <clears throat> Przypadł mi zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasadach postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynku naftowym oraz ustawy – Prawo energetyczne, druk nr 3621. Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem 37 ust. 1 i artykułem 40 ust. 1 Regulaminu Sejmu skierował w dniu 12 lipca bieżącego roku powyższy projekt ustawy do Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa do pierwszego czytania. Komisja do Spraw Energii i Skarbu Państwa na posiedzeniu odbytym w dniu 17 lipca 2019 roku rozpatrzyła przedłożony projekt i przeprowadziła pierwsze czytanie. Podczas prac komisji zgłoszono 4 poprawki, które zostały przez komisję pozytywnie rozpatrzone. W związku z powyższym w imieniu Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa wnoszę, aby Wysoki Sejm uchwalił przedłożony rządowy projekt ustawy. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha 5-minutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Otwieram dyskusję i w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość wystąpi pani poseł Iwona Arent. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić opinię do sprawozdania Komisji Energii i Skarbu Państwa o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasadach postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynku naftowym oraz ustawy – Prawo energetyczne, druki nr 3621 i 3646. Bezpieczeństwo energetyczne, w tym też zaopatrzenie w energię, jest dla Polski kluczowe. Pan premier Mateusz Morawiecki powiedział, że bezpieczeństwo energetyczne jest dzisiaj tak samo ważne jak bezpieczeństwo militarne. O bezpieczeństwie energetycznym dotyczącym nie tylko Polski, ale całego Sojuszu Północnoatlantyckiego rozmawiano też podczas szczytu NATO w Warszawie. Stabilny system zaopatrzenia, dywersyfikacja dróg importowych, dostawców i źródeł energii i współpraca między nimi to są kluczowe czynniki dla zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego. Głównym celem projektu ustawy jest niedopuszczenie do niedoboru pojemności magazynowych zarówno dla Agencji Rezerw Materiałowych, jak i spółek sektora naftowego. Rząd Prawa i Sprawiedliwości z sukcesami prowadzi walkę z tak zwaną szarą strefą, co powoduje wzrost legalnego obrotu paliwami. Także postępujący proces dywersyfikacji dostaw ropy naftowej do Polski powoduje zwiększenie zapotrzebowania na pojemności magazynowe. Stąd problemy z pozyskaniem pojemności magazynowych na zapasy obowiązkowe do utworzenia w roku 2019, zarówno dla Agencji Rezerw Materiałowych, a także dla innych podmiotów. Warunkiem utrzymywania tych zapasów i utrzymania interwencyjnych zapasów ropy naftowej i paliw jest dostępność powierzchni magazynowych. Także dyrektywa unijna nakłada na nasz kraj obowiązek utrzymywania minimalnych zapasów ropy i produktów ropopochodnych. Agencja, jak i spółki sektora naftowego zgłaszają problemy z uzyskaniem usług magazynowych. Należy zatem podjąć działania mające na celu zapewnienie odpowiedniej rozbudowy powierzchni magazynowych. Rozbudowa więc infrastruktury magazynowej jest konieczna i niezbędna. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w związku z powyższym konieczna jest nowelizacja ustawy o zapasach, której głównym celem jest zapobieżenie sytuacji niedoboru pojemności magazynowych dla podmiotów działających na rynku naftowym. Jak wspomniałam na początku, jest to związane z bezpieczeństwem energetycznym naszego kraju i nie tylko naszego kraju. Prawo i Sprawiedliwość pochwala tę nowelizację, uznaje i będziemy głosować za jej przyjęciem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Krzysztof Gadowski przedstawi stanowisko w imieniu klubu Platforma Obywatelska - Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Dziękuję. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w imieniu Klubu Parlamentarnego Platforma Obywatelska – Koalicja Obywatelska chciałbym przedstawić stanowisko klubu w sprawie zmiany ustawy o zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasad postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynkach naftowych oraz ustawy Prawo energetyczne. Wysoka Izbo, z czym mamy do czynienia? O czym ta ustawa w ogóle mówi? W jakim kierunku dokonujemy nowelizacji tej ustawy? Pozwolę sobie może dwa zdania wprowadzenia. Warto też Sięgnąć do tego, co zapisano w tej podstawowej ustawie, którą uchwalono dużo, dużo wcześniej, którą nowelizujemy. I tam mamy takie zapisy. W celu zapewnienia zaopatrzenia Rzeczypospolitej w ropę naftową i produkty naftowe w sytuacjach wystąpień zakłóceń w ich dostawach na rynku krajowym oraz wypełniania zobowiązań międzynarodowych tworzy się zapasy ropy naftowej i produktów naftowych zwanych zapasami interwencyjnymi. Te zapasy interwencyjne obejmują zapasy obowiązkowe. Te obowiązkowe tworzone są przez producentów, jak i handlowców, oraz zapasy agencyjne. I te agencyjne tworzy Agencja Rezerw Materiałowych. Jak wspomniano wcześniej, te zapasy interwencyjne mają zaspokoić zapotrzebowanie na ropę naftową i paliwa w sytuacjach szczególnych. Mają zaspokoić zapotrzebowanie na te produkty w ilości odpowiadającej co najmniej, można by powiedzieć, 90 dniom średniorocznego przewozu dziennego paliwa w danym roku kalendarzowym. W związku z tym, że zapotrzebowanie na ropę naftową, jak i paliwa wzrasta, oznacza to zwiększenie zapotrzebowania na pojemność tych magazynów, żeby odpowiednie rezerwy znalazły się na rynku, co przedkłada się między innymi na problemy pozyskania odpowiedniej pojemności tych magazynów, na zasoby obowiązkowe i zasoby agencyjne. Dostępność tych powierzchni magazynowych na terenie Rzeczypospolitej jest warunkiem utworzenia wymaganej ustawą zapasów interwencyjnych, a przez to zabezpieczenie bezpieczeństwa paliwowego w Polsce, a można by powiedzieć bezpieczeństwa energetycznego, o którym tu wspomniała pani poseł przedmówczyni przede mną. Ale okazuje się, że z przeprowadzonych w roku 2017 przeglądu dostosowania infrastruktury magazynowej do wymagań ustawy o zapasach magazynowych wynika, że jedynym niedostosowanym w pewnym zakresie magazynem jest podziemny magazyn ropy i paliw Góra, którego właścicielem kto jest? No właścicielem jest Orlen, bo ta firma wchodzi w grupę kapitałową grupy Orlen. I co się okazuje? Właściciel dostosował jedynie w pewnym zakresie ten magazyn do utrzymywania zapasów, do możliwości tylko technicznych w zakresie ich wytłaczania, ale w magazynie o łącznej pojemności ponad 6 milionów metrów sześciennych utrzymuje ich tylko około 4,3 miliona metrów sześciennych.
Z tego też powodu braku albo zaniechania skutecznego procesu inwestycyjnego dziś rząd proponuje, a właściwie przynosi projekt, w którym chce wydłużyć o kolejne lata termin przejściowy na osiągnięcie parametrów technicznych magazynów zapewniających ich pełną dostępność fizyczną. Rząd, który w wielu swoich działaniach mówiących o bezpieczeństwie energetycznym kraju, o bezpieczeństwie paliwowym tego kraju, a wręcz można powiedzieć, przerysowując to bezpieczeństwo, przez 4 lata nie dopełnił swojego obowiązku, żeby pamiętać o tym, że należy te magazyny modernizować i zwiększać jego pojemność. Ba, w 2014 roku była podjęta ustawa, w której ten proces przejściowy przerzucono o kolejne lata, prawie o 10 lat. I okazuje się, że w tym okresie czasu dzisiaj opcja rządząca tego nie dokonała. Co się okazuje? No proponuje się kolejny okres przejściowy. Ba, prezesowi Agencji Rezerw Materiałowych ustawa daje możliwość czasowego lokowania zapasów agencyjnych w pojemnościach niespełniających wymogów w zakresie dostępności w ciągu 90 dni. Oczywiście ustawa przyjmuje też również implementację prawa unijnego w zakresie i można powiedzieć pod przykrywką tej implementacji próbuje się na kolejne lata przeprowadzić okres przejściowy po to, żeby tą nieudolną działalność związaną z modernizacją, z rozbudową magazynów przeprowadzić. Platforma Obywatelska, widząc, że rząd nie daje sobie rady z realizacją inwestycji, mając na uwadze bezpieczeństwo kraju, będzie głosowała za przyjęciem tego projektu ustawy.
Panie pośle, proszę zmierzać do końca. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan poseł Andrzej Maciejewski, klub Kukiz'15.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! W imieniu klubu Kukiz'15 chciałbym przedstawić stanowisko do druku nr 3621 o zmianie ustawy o zapasach ropy naftowej, produktów naftowych i gazu ziemnego oraz zasadach postępowania w sytuacjach zagrożenia bezpieczeństwa paliwowego państwa i zakłóceń na rynku naftowym oraz ustawy Prawo energetyczne. Proszę Państwa, klub Kukiz'15 popiera i będzie popierał pracę nad tym drukiem, dlatego że dyskusja nad bezpieczeństwem energetycznym nie podlega jakiejkolwiek wątpliwości i tutaj ja rozumiem, że na sali nie ma nikogo, kto ma cień wątpliwości, że bezpieczeństwo państwa, bezpieczeństwo energetyczne jest priorytetem, jest najważniejsze. Tym bardziej, że mówimy o projekcie, który ma na celu wykonanie prawa unijnego.
Jednocześnie to też jest ważna uwaga, że mówimy o projekcie, który po części pokazuje także grzechy wcześniejszej koalicji, która także jechała na takich swoistych prowizorkach i tutaj jedynie miałbym taką nadzieję, panie ministrze, że ten element prowizorek i tego bezpieczeństwa papierowego się kończy i naprawdę polskie magazyny na ropę i paliwa fizycznie będą miały te ilości na czas tych 10 dni i Polska na ten czas ewentualnych potrzeb użycia tegoż paliwa będzie miała i magazyny, i ropę czy paliwa. To nie jest fanaberia, to jest po prostu wymóg dobrze pojętego interesu państwa polskiego. Bardzo długo bezpieczeństwo energetyczne, dywersyfikacja to były takie słowa wytrychy używane przez polską klasę polityczną przez dobre ponad 20 lat. Czas najwyższy, aby do tego podejść profesjonalnie, nie prowadzić papierologii, a fizycznie ta ropa, jakże i magazyny istniały i funkcjonowały. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Mieczysław Kasprzak przedstawi stanowisko w imieniu klubu Polskie Stronnictwo Ludowe – Koalicja Polska. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Pani Marszałek, Wysoka Izbo. No, słuchając uzasadnienia, takie odczucia miałem, jakby to w tej chwili rząd zaczął się martwić o zapasy nasze strategiczne, państwowe, o rezerwy i coś no, niesamowitego się dzieje. To jest przecież utrzymywanie zapasów sprawą i ciągłą, zawsze były zapasy utrzymywane. Oczywiście trzeba doskonalić to i mamy rozwiązania prawne, które już funkcjonują, tak jak poprzednicy powiedzieli. Może nie zrealizowane do końca, ale to już funkcjonuje i tutaj nie ma jakiejś szczególnej troski w tej chwili, naprawdę, bo słuchając tego uzasadnienia, tak jak powiedziałem, można takie odczucia było mieć, że nagle dopiero w tej chwili się martwimy o te zapasy. Ale ja powiem wprost, pamiętam, jak ta ustawa była przyjmowana w poprzedniej kadencji, jakie to obawy były, dlaczego my mamy utrzymywać zapasy, a jeszcze dzielić się tymi zapasami z krajami Unii Europejskiej, bo taki wymóg jest, bo to są ogólnodostępne zapasy i ta dyspozycyjność musi być. Jak to? Na pewno nie Polska musi być suwerenna.
Suwerenna i nie może udostępniać naszych zapasów paliwa czy gazu. Ważne są zapasy, strategiczne zapasy, to jest bezpieczeństwo państwa i zawsze wszystkim twórcom i tym, którzy zmieniali później tą ustawę, przyświecało to. Są odpowiednie procedury, których należy przestrzegać. Polskie Stronnictwo Ludowe poprze ten projekt, bo to jest potrzebne, tylko akurat nie jest to aż tak, że ta troska w tej chwili zaczęła przyświecać rządzącym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Czy ktoś jeszcze chce zapisać się na listę pytań? Nie widzę. Zamykam więc listę. Zaczyna pan poseł Krzysztof Gadowski, Platforma Obywatelska – Koalicja Obywatelska. Czas 1 minuta, bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, jak wspomniałem wcześniej, w 2014 roku to był pierwszy rok, od którego okres przejściowy został przygotowany i zapisany do tej ustawy. Ja bym chciał usłyszeć od pana, po cośmy wtedy w 2014 roku, a pracował wtedy pan również w ministerstwie, może pod inną nazwą, Ministerstwie Gospodarki, ale zajmował się pan również tym procesem, po cośmy wtedy wprowadzali ten okres przejściowy? Co wprowadzenie tego okresu przejściowego miało na celu? Co mieliśmy wtedy zrobić? Jakie inwestycje miały być przeprowadzone i jak w tym okresie one zostały przeprowadzone? Albo co dzisiaj nie zaskutkowało, że państwo po raz wtóry wprowadzacie ten okres przejściowy? Czy źle planowaliśmy, czyśmy wtedy źle zrobili analizę, jakie są nam potrzebne ilości tych zapasów, jakie będzie planowane zużycie? Co wpływa dzisiaj na to, że my ponownie ten okres przejściowy uruchamiamy? Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Piotr Pyzik, Prawo i Sprawiedliwość, bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! W związku z tym, że konieczne jest dalsze znaczne przyspieszenie procesów inwestycyjnych w zakresie zwiększania infrastruktury magazynowej paliw, mam następujące pytanie. Czy przewiduje się zwiększone zaangażowanie w kontrolę bezpieczeństwa i technicznej jakości wykonywanych inwestycji, co w sytuacji presji czasowej wydaje się potrzebne? I jednocześnie chciałbym zapytać, czy wypracowane są obowiązujące już na etapie projektowania inwestycji normy w zakresie przyszłego bezpieczeństwa magazynów? Chodzi nie tylko o kwestie techniczne czy ekologiczne, ale także bezpieczeństwo w zakresie ochrony przed ewentualnymi aktami terroru. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Pani poseł Małgorzata Chmiel.
Platforma Obywatelska - Koalicja Obywatelska.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Bezpieczeństwo energetyczne jest tak samo ważne jak militarne i dlatego popieramy projekt tej ustawy. Państwo przedstawiali, mówili o tym, że spółki zgłaszają problemy z powierzchnią magazynową i do tego potrzeba właśnie zmian w tej ustawie, bo w sytuacji zakłóceń tworzy się zapasy interwencyjne. Chciałam się zapytać, które to spółki zgłaszają te potrzeby i czy ten projekt ustawy jest pisany pod potrzeby Orlenu? Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Marek Wójcik, Platforma Obywatelska - Koalicja Obywatelska, zada ostatnie pytanie w tym punkcie. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Zapasy paliw to ważny element bezpieczeństwa energetycznego Polski, ale to jest także część zobowiązań międzynarodowych wobec naszych partnerów w Unii Europejskiej. To są przepisy, które zostały uchwalone na poziomie europejskim po to, żeby rzeczywiście umożliwić w ramach naszej współpracy i sojuszu wymianę w sytuacji kryzysowej paliw. Dziś ta ustawa pokazuje, że jednak z tych obowiązków Polska nie wywiązuje się w sposób właściwy. Dlatego chciałbym spytać, jak zmieniła się od 2015 roku ilość zużywanego w Polsce paliwa i jak w tym czasie, czyli od 2015 roku, zmieniała się powierzchnia magazynów na rezerwy interwencyjne. I co jest przyczyną prawdziwą tego, że powierzchnia tych magazynów nie nadąża za zużywanym w Polsce paliwem i jakie inwestycje w tym czasie, w ciągu ostatnich 4 lat, kontrolowana przez rząd agencja przeprowadziła? Dziękuję.
Na to jeszcze wcześniejsze pytanie odpowiadać będzie podsekretarz stanu w Ministerstwie Energii pan Tomasz Dąbrowski. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Może zacznę od podziękowania wszystkim klubom za deklarację poparcia dla tego projektu ustawy, bo rzeczywiście jest to istotny element regulacji w sektorze energii, który wprowadza od dłuższego czasu oczekiwaną zmianę w zakresie między innymi powierzchni magazynowych w systemie naftowym. Tutaj wypada przypomnieć, że wzrost legalnego obrotu paliwami, który jest wynikiem walki z szarą strefą, jest przyczyną tych działań legislacyjnych, które zostały podjęte, bowiem nikt na dobrą sprawę nie spodziewał się, że na skutek walki z szarą strefą nastąpi tak duży wzrost legalnego zużycia oleju napędowego i paliw i tym samym wzrost zużycia ropy naftowej. W projekcie uregulowane zostało kilka kwestii, one tutaj w tych wystąpieniach zostały dokładnie omówione. Nie będę więc powtarzał tego, co zostało przedstawione. Przechodząc natomiast do pytań, które zostały skierowane pod adresem projektu, chciałbym powiedzieć, że ten wzrost zapotrzebowania na pojemności magazynowe wynika przede wszystkim ze wzrostu zużycia paliw w naszym kraju wynikającego z normalnego rozwoju gospodarczego kraju i w drugim elemencie ze wzrostu legalnego zużycia wynikającego ze zwalczania szarej strefy. A zatem to nie jest tak, że to jest problem, który pojawił się raptownie i rozwiązujemy go właśnie w tej chwili, tylko na skutek działań podejmowanych przez pewien dłuższy czas teraz w konsekwencji trzeba podejmować dalsze działania. Jeśli chodzi o pytanie dotyczące kogo tak naprawdę dotyczy, to dotyczy wszystkich uczestników rynku. Zarówno wytwórców, producentów, mam tutaj na myśli i Orlen, i Lotos, jak i PERN, czyli przedsiębiorstwo zajmujące się przesyłaniem ropy i produktów naftowych, magazynowaniem, jak również dotyczy Agencji Rezerw Materiałowych. W ostatnim czasie, o czym też wspominałem wcześniej na komisji, prezes Agencji Rezerw Materiałowych ogłaszał przetargi na zakup dodatkowych pojemności magazynowych i nie zgłaszały się żadne oferty czy żadni oferujący powierzchnie magazynowe, bowiem takich powierzchni magazynowych nie było. W związku z powyższym jedynym logicznym działaniem było wykorzystanie tego, co jest dostępne, w sensie nominalnym dostępne w podziemnym magazynie w IKS Solino. Dzisiaj te powierzchnie są wykorzystywane mniej więcej do poziomu 4,2 miliony metrów sześciennych z 6 i poprzez wprowadzenie tych regulacji stwarzamy możliwość wykorzystania tych nominalnych powierzchni praktycznie w pełnej wielkości. Padało pytanie, jakie inwestycje w międzyczasie od 2014 roku były wykonywane. Tutaj z podawaniem precyzyjnych danych przede wszystkim spółki, która jest spółką giełdową, jest pewien problem. Jeśli chodzi o podawanie szczegółowych danych, mogę podać to w sposób nieco bardziej zagregowany. I tak no, możemy mówić o tym, że pojemności magazynowe wzrosną z mniej więcej 10 milionów metrów sześciennych do 13,2 na skutek tych działań i one będą wykorzystywane zarówno na pojemności potrzebne do utrzymywania zapasów interwencyjnych, agencyjnych i obowiązkowych, jak i powiększą zdolności operacyjne w zakresie utrzymywania paliw i produktów. Jeśli chodzi natomiast o inwestycje PERN-u, to tutaj przewidziano, że w latach 19 do 2025 roku inwestycje będą na poziomie mniej więcej 2 miliardów złotych i obejmą inwestycje w rurociąg pomorski, jak i w pojemności magazynowe. W Gdańsku będzie to mniej więcej 390 tysięcy metrów sześciennych. Dalej w bazie w Gdańsku 2 razy 100 tysięcy i w innych miejscach mniej więcej 130 tysięcy na paliwa już zostało oddane i kolejne 350 tysięcy to będą inwestycje w następnych etapach w istniejących bazach. Jeśli chodzi o pytanie dotyczące kontroli bezpieczeństwa, to oczywiście wszystkie bazy paliwowe, magazynowe podlegają regulacjom w zakresie infrastruktury krytycznej. Wyposażone zostały także w systemy ochrony, monitorowania i zabezpieczania takiego, które jest zabezpieczeniem jawnym i niejawnym, tak aby no, w pełni mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w samej infrastrukturze i wokół infrastruktury. Sam projekt reguluje kwestie, które dotyczą i tych zdolności nominalnych w magazynie IKS Solino i pewnych kwestii proceduralnych związanych z wykorzystaniem tych pojemności w IKS Solino w sposób, który został tutaj uregulowany w odmienny sposób niż dotychczas w zakresie terminu wytłaczania ropy, pozostawiając prezesowi Agencji Rezerw Materiałowych możliwość oceny, czy w danym momencie jest to niezbędne i właściwe dla zachowania bezpieczeństwa państwa, przechowywania paliw w taki sposób, bowiem to prezes Agencji Rezerw Materiałowych kontroluje stan i jakość tych zapasów i w związku z tym zrobi to dużo bardziej obiektywnie i lepiej, niż gdyby to pozostawić na przykład uczestnikom rynku. Tutaj w tym momencie jeszcze warto przypomnieć, że ta kwestia pojemności magazynowych jest kwestią niezwykle istotną, o czym mogliśmy się przekonać w ostatnich miesiącach. Przypomnę, że od 19 kwietnia do początku czerwca do Polski trafiała ropa zanieczyszczona chlorkami nieorganicznymi z terytorium Federacji Rosyjskiej i dzięki odpowiednim zarządzaniem, po pierwsze przepływami, po drugie stanem i ilością zapasów, Polska była całkowicie bezpieczna pod względem dostaw. Wytrzymaliśmy 46 dni bez dostaw ropociągiem i nie było żadnych oznak na rynku tego, że coś dzieje się w systemie nie tak. Rynek i konsumenci w ogóle nie odczuli tej sytuacji. Czyli odpowiednia infrastruktura, odpowiedni stan zapasów pozwolił nam zarządzić sytuacją w taki sposób, że dla rynku i konsumenta nie było to w żaden sposób zauważalne, a już na pewno nie przełożyło się w żaden sposób na jakiekolwiek wahania ceny wynikające z tego typu działań. Oczywiście sytuacja w tej chwili się już stabilizuje i normuje i dzięki temu, że te powierzchnie magazynowe są dostępne i właściwie zarządzane, to możliwe było przetrwanie tej sytuacji, która była ewidentnym zakłóceniem na rynku w zakresie dostaw ropy naftowej. Myślę, że odpowiedziałem na wszystkie pytania, które zostały zadane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Do trzeciego czytania projektu ustawy przystąpimy w bloku głosowań.